Cześć wszystkim, z tej strony Marek, Vlog Matematyka. I właśnie przyjechałem do Krakowa, jechałem pociągiem dziewięć i pół godziny ze Szczecina w celu, aby przyjechać na ten cały zjazd Polskiego Towarzystwa Matematycznego. Masakra, tak mi powyginało i jest teraz dokładnie godzina piąta czterdzieści. Gdzie jestem? Tu jestem. Piąta, piąta czterdzieści, także jest po prostu masakrycznie wcześnie. Więc teraz się zabieramy i gdzieś próbujemy coś zjeść. Jest godzina siódma trzydzieści, mniej więcej. Żeśmy przyszli do hotelu, w którym Emilka, Emilka siedzi. Ma pokój dwieście sześćdziesiąty pierwszy. Tutaj w tą stronę się patrzy, dwieście czterdziesty szósty, jak widzicie. Idziemy sobie tym korytarzem. Jak sobie szliśmy w tą stronę, to szliśmy chyba z pięć minut, żeby dojść. Teraz jest pora, żeby napić się, napić się kawy, zjeść jakieś śniadanie, bo po tych dziewięciu i pół godzinach jazdy w nie wiadomo jak dziwnych pozycjach, to po prostu już może szlak człowieka trafić. Teraz wychodzimy, szukamy czegoś do jedzenia i będziemy, i będziemy zbierać się już jechać na, na, na kampus U J, gdzie się tam wszystko dzieje. Widzimy, słyszymy się, się później. Emilka, pomachaj do kamery. Pa, pa. To udało nam się jakoś dotrzeć autobusem do tego kampusu U J-u. E, wysiedliśmy z autobusu pełnego matematyków, bo wszyscy, wszyscy po prostu pełzną, legną na tą konferencję. Nie, tędy nie. I zaraz będziemy wchodzić na, na kampus U J-u, gdzie cały się e, ten zlot odbywa. Także zobaczymy, co tam się w ogóle dzieje. Gdzie będziemy, gdzie ja będę mógł wejść, bo ja kurde mam troszeczkę ograniczone niestety. To wchodzimy na kampus.
Witam z powrotem, aktualnie jest przerwa, przerwa kawowa, także wyszedłem sobie na dwór się trochę przewietrzyć, bo tam w środku całkiem ciepło. Dostałem coś takiego, taką, taką drobną pamiątkę, identyfikator powiedzmy. Udało mi się ogarnąć sobie, ponieważ jestem tak trochę na powiedzmy pół legalu, ponieważ czysto teoretycznie jest jakaś tam pełna opłata konferencyjna i tym podobne sprawy, ale jako że moja piosenka, to jest właśnie powód, dla którego w ogóle przyjechałem do Krakowa na tą konferencję, moja piosenka, która znajduje się na kanale Vlog Matematyka Zrozum, zajęła trzecie miejsce w konkursie na, w konkursie pod nazwą Matematyka mi w duszy gra i dostałem po prostu zaproszenie, zaproszenie tutaj do Krakowa, więc po prostu przyjechałem i aktualnie zaraz się kończy przerwa kawowa i zmierzam na, na wykład o rozmaitościach algebraicznych i tym i coś tam więcej będzie, będzie rozwinięte. Także zobaczymy, czy coś tam ciekawego będzie, może mi się uda coś tam, coś tam jakiś drobny fragment nagrać, to zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. I co? I pewnie odezwę się, jak już będzie bliżej konkursu, bo teraz jest jedenasta, zaraz jedenasta, właśnie wykład się zaczyna i potem o dwunastej piętnaście jest, jest ten mój, to całe rozdanie nagród tego konkursu, także wtedy, wtedy po prostu będzie, będzie troszeczkę więcej materiału stamtąd.
Gładkiej. To są te rozdmuchania. No i chcielibyśmy, żeby to rozdmuchanie się odbywało w takich jakichś centrach gładkich. I proces był kontrolowany przez niezmienny. Kontrolowany.
Szanowni Państwo, no, konkurs nie cieszył się jakimś ogromnym, o, ogromnym powodzeniem. Dostaliśmy dwa zgłoszenia, no, ale to już jednak więcej niż jedno. Dostaliśmy dwa zgłoszenia. Jury w tym składzie postanowiło, no miało dwa utwory do wyboru, postanowiło nie przyznawać zarówno pierwszej nagrody, jak i nie przyznawać drugiej nagrody, przyznać jedynie trzecią nagrodę. I trzecią nagrodę właśnie otrzymuje pan Marek, Marek Szajduk za, za utwór pod tytułem Zrozum. Bardzo pana tutaj prosimy.
Zresztą dziękujemy bardzo za przybycie aż z dalekiego Szczecina. Proszę bardzo, tutaj jest dyplom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę bardzo, tutaj jest jeszcze materiały zjazdowe. No i na, nagroda pieniężna ufundowana przez Zarząd Krakowski Polskiego Towarzystwa Matematycznego wpłynie stosownie na stosowne konto. Może teraz poprosilibyśmy, żeby odtworzyć tę, tę kompozycję.
Muszę paść na środku?
Nie, nie, proszę bardzo.
dwa tysiące dziewiętnasty, świętujemy rok matematyki.
Jest super.
Właśnie tak. Z tej strony Marek, vlog Matematyka, yo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Matematyka ukazuje nam prawdę, błądzą ci, którzy olewają ją. Zrozum, nie uczysz się na marne, osiągną coś ci, którzy naprawdę chcą. Za młodu nie myśląc, wcale poważnie. Okej, jesteśmy już po rozdaniu, e, po rozdaniu tych nagród z tego konkursu. Tam tą skróconą relację z tych dwóch konkursów mogliście e, pewnie widzieć chwilę wcześniej. Nie wiem, jak to zmontowałem. E, ale no, jak po odtworzeniu mojej piosenki, e, do której link będzie w opisie. I oczywiście jest na moim kanale, jest chyba nawet teraz bardzo mocno na wejściu do kanału. I dostałem całkiem, całkiem gromkie brawa, także, e, także naprawdę miło mi się zrobiło. Na początku miałem takie troszeczkę, kurde, będą, będą odtwarzać moją piosenkę przed tyloma, przed tyloma ludźmi, przed tyloma matematykami. Ja myślę, że się, kurde, ośmieszę, <laughs> czy coś takiego. No ale okazało się, że przyjęli to bardzo, e, bardzo przyjemnie. E, I naprawdę, nawet dwie czy trzy osoby podeszły, podeszły potem do mnie, powiedziały, że super robota, e, pogratulowały mi w ogóle. Także to w ogóle fajnie, bardzo miło mi się zrobiło. E, I ta druga piosenka, która, bo były, bo byli tylko, było tylko dwóch uczestników, to druga piosenka była taka bardziej troszeczkę zamknięta na, na matematyków. Też była zajebista, naprawdę była zajebista, e, tylko niestety miała taki troszeczkę bardziej matematyczny próg e, wejścia, wiecie o co chodzi. E, I co? I po tym całym rozdaniu e, nagród był jeszcze referat e, mojego kolegi z Krakowa, Marcela, e, o teorii gier. Tam troszeczkę rozszerzona teoria gier. Bardzo ciekawy wykład e, i na pewno zdecydowanie <laughs> prostszy e, niż na tym, co byliśmy wcześniej przed tym rozdaniem nagród. Bo tamto to była po prostu taka bania na poziomie po prostu już takim nawet wyżej niż profesorskim. E, I co? I po tym wykładzie Marcela e, był, zeszliśmy na obiad. Na obiad tam e, Obiad w ogóle był na parkingu podziemnym, także w ogóle śmiesznie, ale zrobiony całkiem taki ładny wystrój, tak jakby to była jakaś taka sala restauracyjna, sala cateringowa, także całkiem fajnie to wyglądało. Zdjęcie wam wstawię tutaj, bo stwierdziłem, że nie będę nagrywać ludzi jak jedzą, bo to takie e. I teraz wyszedłem sobie na dwór, bo już mi się po prostu potwornie zrobiło gorąco w tej bluzie cały czas wydziałowej siedzę. Teraz plan jest taki, że jeszcze chwilę posiedzimy sobie na wykładach. Eee, tylko tym razem już będę szedł bardziej na tę na tę część studencką, tam gdzie, tam gdzie Marcel wykładał, robił swój referat. Eee, I potem co? O osiemnastej, dziewiętnastej jakoś się tak mniej więcej kończy, e, kończy ten cały, cał, cała strefa tutaj, e, cała ta część, która się znajduje tutaj na wydziale. E, I potem cała ta ekipa jedzie na jakiś bankiet. Ja niestety sobie nie, nie wkupiłem, nie wkupiłem sobie żadnego e, pakietu konferencyjnego, więc e, niestety będę wracał do, do Szczecina, do domu. Jeszcze jakaś pewnie relacja z czegoś będzie, także e, pewnie widzimy się całkiem niedługo. Jo. I jeszcze teraz w przerwie przed wykładami poszliśmy sobie na górną część, na taki taras jakby, gdzie znajduje się taki genialny mural, którego mam magnes. Tak się nie robi. Którego mam magnes, który dostałem w torbie z podarunkiem za, za ten konkurs. I Gödel, Gödel dowiódł... E, czego on dowiódł? Ej, ej, czego dowiódł Gödel?
Twierdzenie o niezupełności.
Niezupełności. To w ogóle wyobraźcie sobie... Tak, wiem, zapomniałem, skleroza po prostu. I wyobraźcie sobie ten Gödel do, dowiódł e, niezupełności matematyki. To znaczy, że nieważne jakie weźmiemy sobie aksjomaty, e, no to wtedy zawsze będzie istnieć jakieś zdanie, które będzie nie do udowodnienia, czy jest prawdziwe, czy jest fałszywe. I wyobraźcie sobie, co taki człowiek musiał mieć na bani, jak on bardzo musiał się naćpać, żeby w ogóle wpaść na taki pomysł. Wyobraźcie <laughs> Wyobraźcie sobie tą sytuację.
Siedzi gościu, pijany, naćpany. Słuchaj, a co jeśli w matematyce są zdania, których nie można dowieść, czy są prawdziwe, czy są fałszywe? Ale tak czekaj, zostań, zostań ze mną. Zostań to, zostań. Naprawdę, jeśli weźmiemy jakiś aksjomat i, i nie dowiedziemy, że ono jest ani prawdziwe, ani fałszywe, to co wtedy?
Udowodnij to.
O kurwa, zrobię to. I typ to kurwa udowodni. <laughs> Masakra, co człowiek musi mieć na pani, żeby coś takiego udowodnić. Jest jeszcze Euler, który stworzył jeden z najpiękniejszych wzorów w matematyce.
Najpiękniejszy.
Jak nie najpiękniejszy praktycznie.
Najpiękniejszy.
No chyba najpiękniejszy, no tak, no w sumie racja. E do I pi plus jeden równa się zero. Przepiękny wzór w matematyce. No także to jest taki całkiem bardzo przyjemny balkon po prostu na, na drugim piętrze Wydziału Matematyki. Właśnie przed chwilą zakończył się genialny panel dotyczący nauczania matematyki. E, taki bardziej na razie omawiana część. Samochód przyjeżdżał. E, taka bardziej omawiana część przez czterech tam e, dydaktyków z jakimiś osiągnięciami. Naprawdę bardzo przyjemnie się to słuchało, naprawdę wiele ciekawych pomysłów rzucali na to, jak można zmienić aktualne nauczanie matematyki. E, I zaraz po teraz tej przerwie kawowej. Mm, dobre. Piąta moja dzisiaj. E, zaraz po tej przerwie kawowej będzie, będzie dalsza część, tym razem bardziej z pytaniami do publiczności, gdzie będziemy mogli po prostu wszyscy, cała zgromadzona sala zadawać, e, zadawać pytania i zobaczymy, jak to tam wyjdzie, ale tak naprawdę dzisiejszy dzień e, na, na tym zjeździe powoli dobiega do końca i tak naprawdę ten vlog również dobiega do końca, ewentualnie będzie jeszcze jakieś zakończenie w pociągu, omówienie, e, omówienie tej całej, całego wyjazdu, ale to jeszcze zobaczę. A tak to na razie się do zobaczenia później, pa pa. I takim oto sposobem dochodzimy do końca mojego udziału w tej konferencji z okazji stulecia powstania Polskiego Towarzystwa Matematycznego. Oczywiście ta konferencja trwa od trzeciego do siódmego września. Teraz jest piąty, więc ominęły mnie dwa pierwsze dni i ominą mnie jeszcze niestety dwa ostatnie. Ale ogólnie ten dzień był naprawdę, naprawdę bardzo udany, także jestem naprawdę zadowolony, że zdecydowałem się przyjechać tutaj do Krakowa. Naprawdę było bardzo... Było kilka tych, na których byłem, oczywiście ciekawych wykładów, paneli. Oczywiście ten cały konkurs z tą moją piosenką to już w ogóle jest hit, co to się stało.
I kilka słów może takich podsumowujących, kończących tego vloga. Całe to wydarzenie miało na celu napędzić tak jakby nowy czas w historii, w historii matematyki, polskiej matematyki, napędzić rozwój i nadać w ogóle obrót kilku sprawom. To było też na przykład poruszone na tym panelu dokładnie tam, gdzie po prostu na przykład było omawiane ogólnie przyszłość nauczania, nauczania matematyki w takim konwencie, koncepcie ogólnym. I teraz właśnie odjeżdża autobus z ludźmi właśnie z tego, z tego wydarzenia. Jadą oni tam na jakiś bal, tam dalej będą kontynuować zabawę. Ja teraz będę się powoli zbierać w stronę dworca i wracać dziewięć i pół godziny <laughs> do domu, bo to z Krakowa do Szczecina tyle czasu, tyle czasu trwa podróż. No i co? I zostaje mi się tak naprawdę tylko pożegnać i mam nadzieję, że niedługo na moim kanale pojawią się jakieś nowe materiały, bo tego od dawna, od dawna nic za bardzo nie było wrzucane, także to jest taki pierwszy materiał od dawna i to był cień kolejnego autobusu, który mi przesłonił. E, mam nadzieję, mam parę pomysłów na filmy, mam nadzieję, że się Wam spodobają, ale no to będziecie musieli poczekać na to, aż je nagram e, i znajdą się na moim kanale. I na ten moment mam Wam tyle do powiedzenia. Jeśli film Ci się podobał, zostaw lajka, zasubskrybuj mój kanał e, po więcej matematycznego, około matematycznego, albo bardziej naukowego po prostu kontentu. E, I pamiętaj, polub matematykę trochę bardziej, a przynajmniej chociaż spróbuj. Na razie, cześć.